Cześć, tutaj PiTeRo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Szajba Futbolu wraca, witam po przerwie. Mam nadzieję, że tym razem już wystartujemy na dobrym tempie, bo ostatnio wystartowaliśmy, ale szybko to dziś ucichło, ale mam nadzieję, że teraz to wszystko nabierze ponownie tempa, że będziemy tutaj regularnie rozmawiali o tym, co się dzieje na zielonej murawie. Tak, Gdynia, mówię do Was, bo nie chcę, żeby było mówione o Waszym meczu, a Wy byście grali dalej na błocie. Rozumiemy się? Rozumiemy. Szajba Futbolu, startujemy. Więc oczywiście zaczynamy od razu od newsów Champions League. Liverpool, fenomenalny występ na Allianz Arenie, 3-1, piękna wygrana. Owszem, Bayern to nie jest ten sam Bayern co kilka lat temu, gdzie jeszcze Ribery i Robben znakomicie się spisywali na skrzydłach oczywiście, ale to wciąż jest drużyna, która ma Jamesa, Thiago, Lewandowskiego przede wszystkim <laughs> oczywiście, ma Hummelsa, ma Syle, ma Neuera, ma Alabę i ta drużyna została po prostu z dużą dosyć łatwością, bo ja się spodziewam o wiele trudniejszego meczu, pokonana przez DRS Jurgena Kloppa. Fenomenalny występ środkowych obrońców. Oczywiście Matip jeszcze do tego dołożył samobója, żeby nie było tutaj za łatwo. No i poza tym bardzo, bardzo dobry mecz. Wiele osób może powiedzieć, że to był mecz niezbyt tam zachwycający, emocji zbyt wiele w nim nie było, tempo było średnie, no ale takie są mecze wyjazdowe. Liverpool nie będzie jechał tutaj od A do Z po całości. Naprawdę znakomity występ. Dawno nie było takiego zwycięstwa na wyjeździe Liverpoolu, bo do tej pory na wyjazdach Liverpool grał słabo w tej edycji, a w poprzedniej tak naprawdę no, było Porto, które z całym szacunkiem renomą nie dosięga do stóp Bayernowi. Był Man City, no ale jednak z Man City gra Liverpool regularnie w Premier League, więc to nie miało aż takiego dużego wydźwięku te spotkanie. No i potem oczywiście porażka z Romą. Także te mecze wyjazdowe tak się prezentowały, a teraz po trzech porażkach wyjazdowych w grupie bardzo, bardzo dobry mecz. Znakomity mecz Van Dijk'a, znakomity mecz Matipa, bardzo dobry mecz Fabinho, który wszedł w trudnym momencie meczu. Świetny mecz Mane, równie dobry mecz Salaha, który bramek nie strzela, ale fenomenalnie walczy i kapitalnie asystuje. Ta asysta przy bramce na 3-1 Mane. Bon appetit, no sacre bleu, très bien, très bien, magnifique. Tak by powiedział pewnie Sadio Mane, bo on tam po francusku pewnie dobrze mówi, bo jest z Senegalu. No i generalnie fenomenalny występ Liverpoolu. Owszem, może nie było tam jakiegoś tam heavy metalu z takiego topowego poziomu, ale to jest to, na co kibice Liverpoolu oczekiwali, że w Europie ten zespół się nie boi, w Europie ten zespół przed nikim nie pada. No i to, co ma robić, to robi bardzo dobrze. Lewandowski przez dwa mecze totalnie nie pierdnął, tak <laughs> można powiedzieć. Nic nie zrobił Lewandowski, nic.
Jego najlepsza akcja to była wtedy, kiedy przyglądał się Matipowi, który pakuje piłkę do własnej bramki. To była jego najbardziej intensywna akcja w ataku. Przyglądanie się Matipowi, który zabiera piłkę z buta Lewandowskiemu i pakuje <laughs> samobuja, który ostatecznie i tak nie ma żadnego wpływu. Znakomita postawa Liverpoolu. Naprawdę. Czapki z głów. Ja jestem ciekawy, jak to będzie dalej. Oczywiście w pozostałych spotkaniach pewne zwycięstwo Barcelony z Lyonem, bez sensacji. Demolka Man City eliminuje Schalke 04. Oczywiście wcześniej już była sensacja w postaci eliminacji Realu. Trzykrotny zwycięzca z rzędu. Tym razem już nie wygra, bo odpadł już w 1/8 bez Ronaldo. Oczywiście wraca Zinedine Zidane, ale to już jest za późno, bo i Liga Mistrzów, i Liga, i Puchar Króla, wszystko zostało już w tym sezonie przegrane, więc Zidane może w tym momencie tylko i wyłącznie budować zespół na nowy sezon. Jeżeli chodzi o pozostałe kolejne spotkania, oczywiście wcześniej już Manchester United sobie zapewnił awans, Tottenham sobie zapewnił awans, czyli oczywiście cztery angielskie zespoły sobie zapewniły awans, awansowały do 1/4, czyli na tym etapie rozgrywek połowa drużyn to są drużyny angielskie. Do niedawna jeszcze się z tego wyśmiewano, że Anglia nie jest w stanie sobie zapewnić solidnego reprezentanta w Europie, a w tym sezonie wszystko idzie jak najlepiej tylko może dla Anglików, bo jak na razie i w Lidze Mistrzów, i w Lidze Europy wszystko gra bardzo dobrze. Wszystkie drużyny liczą się w grze. Nawet jeżeli ten Arsenal ma trochę problemów, to i tak radzi sobie w końcu bardzo poprawnie i strzela te bramki, pobija rywali i idzie dalej. Tak samo Chelsea. Ogólnie znakomita postawa angielskich zespołów. Mam nadzieję, że w losowaniu nie trafią na siebie angielskie zespoły. To by był trochę żal, bo ja bym chciał, żeby te angielskie zespoły jak najdłużej się biły, bo to zawsze fajnie oglądać ten futbol. Ja oczywiście jestem kibicem Liverpoolu, no i oglądam najczęściej ligę angielską. No i ta liga angielska dla mnie się podoba, więc chciałbym oglądać jak najdłużej ich reprezentantów, a może takim marzeniem w finale to byłby mecz Manchesteru z Liverpoolem. Wielkie derby angielskie, dwa najbardziej utytułowane zespoły angielskie w historii na największej scenie w finale Ligi Mistrzów. Jaka jest wasza opinia? Czy wy chcielibyście taki zobaczyć finał, a może jakieś inne zestawienie, może Juventus gdzieś tam, który też znakomicie się pokazał, robiąc comeback, Ronaldo strzela hat-tricka. Na pewno ta Liga Mistrzów jeszcze ma przed nami wiele, wiele emocji. Zresztą to jest Liga Mistrzów, nie bez powodu tak się nazywa, nie bez powodu ten turniej jest najbardziej popularnym turniejem piłkarskim wśród klubowej piłki.
Teraz może przejdźmy na tematy trochę bardziej obniżone, trochę spowolnione, bo ta piłka w Polsce trochę mniej chodzi, wolniej chodzi. Za nami mecze 1/4 Pucharu Polski, no i oczywiście sensacją, tematem numer 1 jest odpadnięcie Legii Warszawa. Ricardo Sapinto znowu na konferencji gada głupoty. No, jeszcze jak wygrywała Legia i Sapinto gadał na konferencjach takie śmieszne rzeczy dosyć, chociaż trochę też żenujące. Tak myślałem, aha, no to fajnie, on chce być takim drugim Mourinho, takie mind games chce wprowadzić. No ale teraz, kiedy już kolejna porażka wchodzi w grę i on znowu jakieś wymówki znajduje, to już nie jest mind games, no chyba że on sam siebie chce oszukać. Wtedy to okej, to są mind games na własnym umyśle, no ale ja nie wierzę, że Sapinto jest aż takim geniuszem, żeby specjalnie z siebie zrobić debila i odciągnąć tym samym uwagę. Po prostu mi się wydaje, że on sam już odleciał, sam już nie do końca rozumie, o co chodzi. No a to wygląda komicznie, bo gościu totalnie odciął wszystkie media w trakcie obozu przygotowawczego, nie informował o niczym, miał pretensje, że dzwony biją w okolicach treningowego boiska, kazał te dzwony wyciszyć. Chciał zrobić jakiś totalny reżim. Okej, ja bym rozumiał, gdyby ten zespół się rozwijał i grał coraz lepiej, ale on gra coraz gorzej. Ściągnięto nowych zawodników. Tak naprawdę oni nie wnoszą nic ciekawego poza jednym Medeiroszem, a reszta to takie no, średniactwa trochę. No i ta Legia ostatecznie najpierw przegrała bardzo ważny mecz z Lechem, teraz przegrała bardzo ważny mecz z Rakowem, bo już pozbawia ich to definitywnie szans na podwójną koronę. I w półfinale będą takie oto drużyny jak Lechia, jak Raków, jak Miedź Legnica, no i Jagiellonia. Oczywiście wreszcie, wreszcie Jagiellonia <laughs> doczekała się tego półfinału. Dawno go nie było. Ostatni półfinał to był mecz z Zawiszą, rok 2014. Wówczas Zawisza wygrał i awansował do finału i tam też wygrał, pokonując bodajże Zagłębie Lubin. Także Jagiellonia miała udział, przegrała z następnym zwycięzcą, także tyle. A wcześniej półfinał dla Jagiellonii to był już mecz z Lechią przy okazji tego turnieju, który Jagiellonia wygrała. Czy teraz będzie mecz z Lechią? No ja mam nadzieję, że nie. Ja liczę, że będzie mecz nie z Lechią. A dlaczego? Bo chciałbym z Lechią zagrać w finale. No oczywiście możliwe jest odpadnięcie Jagiellonii w półfinale, ale jednak w finale ja kontra Damian po raz kolejny, tylko tym razem na Narodowym. <laughs> To by było coś. Damian, co ty na to? Co ty na to? Odpisuj. Liczę na twoje komentarze w tej sprawie. No i oczywiście też trzeba wspomnieć o tym, że właśnie, tak jak powiedziałem o tym Zidanie, Zidane przejmuje zespół i jego pierwszym transferem jest Eder Militao, bardzo młody, obiecujący, rokujący obrońca już na ten moment jeszcze obecny, ale niedługo już będzie byłym obrońcą FC Porto.
On notuje fenomenalny sezon do tej pory, już kilka nagród najlepszego stopera miesiąca w całej lidze portugalskiej, zdobywa tę nagrodę seriami, jest zdecydowanie najlepszym obrońcą FC Porto. No i FC Porto wciąż jest w grze w Lidze Mistrzów, więc on może dalej grać na najwyższym poziomie, ale Real Madryt już załatwi sobie jego podpis. 50 milionów euro, tyle zapłacą królewscy za nowego stopera, który też może grać jako prawy obrońca, taki zawodnik podobny profilem do Sergio Ramosa. On też prawym obrońcą był, teraz gra jako stoper, podobnie może grać Eder Militao. No, czy to będzie nowy Pepe, bo wiele osób oczywiście będzie porównywało go przez pryzmat gry w FC Porto. Zobaczymy. Na pewno ciekawy transfer. Real Madryt na środek obrony ma na pewno bardzo duże możliwości, no bo oczywiście jest jeszcze Varane. Także Ramos, Varane, Militao i też pewnie tam jacyś inni młodsi zawodnicy będą pukali do tego składu. Na pewno Zidane nie będzie się patyczkował. Real potrzebuje bardzo dużej przebudowy i Zidane dostał zapewnienie, że dostanie pieniądze na tę przebudowę właśnie. Ja jestem ciekawy, kogo zatrudni, bo Realowi ewidentnie brakuje takiego Galactico w miejsce Ronaldo, bo Real to jest taki klub, który naturalnie takich zawodników musi mieć. Musi mieć takich gwiazdorów. Bale miał być takim kimś, no ale z racji jego kontuzji jego kariera jakby trochę zwolniła. Owszem, on wciąż jest świetnym piłkarzem, ale on nie spełnił oczekiwań bycia taką gwiazdą nawiązującą do Ronaldo. I taką gwiazdą już zapewne nie będzie. Benzema już ma swój wiek, trzeba kupić nowego napastnika. Być może tutaj będzie ciekawy transfer. Kto to będzie? Nie wiem, ale na pewno Real będzie chciał zgarnąć te czołówki nagłówki gazet w związku z nową gwiazdą. Ja bym bardzo tutaj oczekiwał, bo ten ruch być może będzie naprawdę jednym z największych w historii. Coś mi tak mówi, że Zidane wyda grube pieniądze, bo Real potrzebuje wzmocnień. Florentino Perez też na to widzi. No i a jak Florentino Perez coś widzi i coś chce, to on to najprawdopodobniej, jak zawsze, dostanie. Jak to będzie? Czekam na Wasze opinie w komentarzach. A na dzisiaj to było na tyle. Zapraszam na kolejne odcinki takie omawiające wydarzenia futbolu w szajbie futbolu. A teraz to było na tyle. Lajkujcie, subskrybujcie, napis. Out.